I hełmu użył chyba, nie?
Pyk, zlutuj, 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 zlutuj.
Daj mi, daj mi, daj mi.
Dobra, super.
Dobra.
95 tysięcy? Co? Sabix! <laughs> Ty na łapku stoi, nie wytrzymam.
No taki one shot, który nie one-shotuje.
A, to nie jest taki one shot.
I dawaj do ręki tą wędkę.
I dawaj na 3/4.
Dawaj na 3/4.
<laughs>
Następny, tak? No kurwa, przerywanie.
Oni autostaka robią, poczekaj.
Co to jest? Czekaj, bo coś we mnie wchodzi.
Kusza, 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 kusza jakaś. On się musi wycofać, czemu on wszedł w ciebie? Dobra. Oni są bardzo niemądrzy, tak ci powiem generalnie.
Co to za kusza?
Nie wiem, ale jest dziwna. Masz klatę? Masz klatę?
Odbiłem go w ciebie.
Super, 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 perfekcyjnie. Autoataczki i spadnie.
Tyś.
Super, super, super. Pokaż ciałko.
O kurwa. A zostaw healera.
Uuu, no, no, zajebiście.
To nie 3, 2, 1 teraz.
Dobra, super. No i pięknie, prześlicznie, idealnie. Ty czekaj, czekaj, bo teraz oni coś robią dziwnego.
Dobra, sperdżował mnie.
A teraz się full resetują, nie? Nie? Nie full resetują się? Czemu oni się nie resetują?
Wcześniej przerwałem pierwszego kasta linki. Masz blesa.
Okej.
O, dobry blesik.
Dobra, super, super blesik.
I hełmu użył chyba, nie?
Pyk.
Daj mi, daj mi, daj mi.
Zlutuj, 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 zlutuj. A ja go biję.
Mam. Funny Bunny? To nie jest ten...
Przemontuj.
Umiesz to?
Uważaj, uważaj, uważaj.
Wiem, 2 sekundy.
A. O, uważaj, uważaj, uważaj. Dobra, jest okej. Już jest stabilnie i oni znowu będą uciekać. O nie, nie uciekają. Ale co oni grają? Tak podchodzą, podchodzą. On ma pelka undeada, okej.
No to carvinga jakbyś docisnął?
To postaram się. Czekaj, tutaj? Dobra, super. Przelutuj tamtego, ja lecę po drugiego.
Straszował się.
Na moja. Wchodzi we mnie. Albo w ciebie, bo nie, on jest głupi po prostu. No dobra. Ja szczerze myślałem, że on wejdzie w ciebie, jak zobaczył, że zdismontowałeś na nim.
Też myślałem. Nie powiedziałeś mi, jaki to jest one shot.
Ale... 4-1 mówiłem.
No ale wiem, czy ze 4-1, ale 4-1 Fire to mnie może wypalić, nie?
Ale no może, no. Dobra, super.
No.
95 tysięcy? Co?
O, on miał carvinga 6-1 w sobie.
Wait! Wait! <laughs> I czemu oni się wbili w nas?
Widzisz?
Kapuzę nie paliłem, żeby mieć czym ich zdismontować. O nie, one shot! Sabix! <laughs> Ty na łapku stoi, nie wytrzymam. Ty kurwa. Tylko gate'a ma zaraz obok, nie? A drugi? Ty, odpalił się we mnie, co jest?
Co? Weź po SP.
Jeszcze nie, poczekam, aż drugi się wbije, nie? A drugi to co jest? No, okej.
Poczekaj, poczekaj, aż mu zajdą mu dewki. Nie, nie lecz, nie, że tak udawaj, że wiesz, że dostajemy w ryj. O, super, super, mam low HP i patrz, pyk, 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 pyk.
Tylko nie mam. Pyk.
Wyliczone miałem, wyliczone miałem. Nie chcę losu kusić, że tak powiem. Ładny jest.
No, ej, ładni. Znaczy ładni w sumie.
No. Odpalają się.
Nie odbij się.
Jest PM reska, spiłem reska. Dobra, zaraz go... A, gigapotę spił, to jeszcze chyba chwilkę trzeba wytrzymać.
Ja sobie spiję reskę, żeby we mnie się nie odpalili.
Mhm. Oj. Uważaj, uważaj, bomba leci. Dobra.
Nie, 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 na spokojnie. Bardziej się bałem, że drugi na Keeper Cape ci wysadzi, wiesz?
Ta, też się troszkę tego obawiałem. A dobra, jest spoko, jest spoko. 1 300 000 ten dropnął, a twój?
No i kolejny milion, no stary. No imagine dogonić one shota. Ty harpun powinieneś, kurwa, mieć.
No. No. Jest pił gigapotę, w ciebie wchodzi. O i... Róża, róża, różyczkę.
Siedzę na resce, spokojnie.
Odratuje cię ta różyczka?
Tak?
Dobra, super.
Na resce.
Hitło? Hitło, super.
Dopalił się.
Super, super.
G. Giga
Tamtego nie dogoni. Ale coś wchodzi od SE. One shot.
Okej.
Ten gorszy.
Fire'owy.
Ta, wbija się we mnie, spiłem rozpadkę. Staki przedłużę, przedłużyłem. Pyk, pyk. O, nie uderzę go, nie uderzę go. Teraz pyk, pyk. Kumpel jest rip, ten go chce przeszczurować. Super odepchnięcie. Tego też zabijmy, bo jest ładne.
<coughs>
Super. Mi nie wypaliło przypadkiem? Siema masłowiejskie, siema, siema.
Nie.
Nie? Dobra.
Ale nie widzę żadnego ticketa od Jomczaka.
O Boże! Dlatego może siedzieć na statikach, bo tam jednak ludzie się potężnie stakują, nie? Skrzyneczka, skrzyneczko. Epicko! Uuu, uuu, uuu. Sypnie coś, to jest ósemkowy. Uuu! Uuu.
Dostałem no taki one shot, który nie one-shotuje.
A, to nie jest taki one shot.
No.
No dobra, 66 koła. W ogóle to jest najmniejszy pająk, jakiego w życiu zabiłem. I dawaj na 3/4.
I dawaj do ręki tą wędkę. Dawaj na 3/4.
<laughs>
Lecimy, poczekaj, nie tu, jeszcze dalej, dalej.
Tu można? Stary, kurwa, da się tu łowić. Zobacz.
Tak?
Yep.
Ale nie, do góry, do góry chodź, do góry chodź, do góry chodź.
<laughs> What the fuck.
Chodź, chodź, chodź. O, chodź tutaj.
<laughs>
Czekaj, czekaj, tutaj, o tak, tu, dobra, dobra. I stary, nikt nam nie zabierze tego spota rybackiego. Nikt nam tego nie zabierze.
What the fuck? A czemu kumpel mu nie pomaga? Że tak, aha! Ten się wbił, jakby combo puścił, a Fire odjechał. Fire go olał. No trochę mi szkoda teraz tego kumpla, nie? Ale no, było go olało po prostu. W sumie niby musiał. Dobra, staki przedłużone. On mi cały, cały czas ten kaptur dostaje. Jeszcze reska. Co tu podjechało? 6-1 healer kolejny.
Także może się na nas zduelują. Dobra, potka Q i już jest martwy. Przelutuj go, jak dasz radę. Tego drugiego ziomka postaram się zabić.
Drudzy zdismontowali, podpinam. Co to jest? 4-3.
4-3, no. Dobra, przelutowane trochę.
Wiesz, że oni grali na miejscach jeszcze na początku? Z nami?
Tak, tak. I jedną ósemkową. Dobra, zacznijmy od najmniejszej.
Dostałem Bambi.
A ja skrzynkę Morgany.
Tak? O, to będzie na fioletową skrzynkę.
No.
To znaczy, no, na Epic Dropa naszego.
No.
To zajebiście.
Z Conqueror Chesta mi się nie poparciło, teraz dostaję mamuta i... No i nie dostałem mamuta, ale dostałem skrzynkę Morgany.
Ze statystyk i z ekranu logowania.
O, jaki ładny. Siemka, Milek, siemka, siemka.
Ty, bo jaki ładny berdysz. Nie mogę lutować jeszcze.
Oj. Oj.
Kinda przejechane. Daj mi go zabić.
No to było dosyć przykre.
No, złodziejaszku.
I zabiliśmy Polaków.
Healer...
Killer z pasji. Oj, oj, oj.
Healer 2 z 2 pasji.
Dyskredytuję, bo uciekają. 120, a ubrali się na kloszarda. Aż zjem jedzonko. Aż misny Q nawet. Weź się zestakuj, jak możesz. Jakbyś dał radę zestakować. O! No i pięknie, no i pięknie. Tylko ja mam respotkę, to trzeba ich szybko, szybko, szybko zabić.
Tylko on mnie bije. Bardzo bije.
Jak najszybciej trzeba ich zabić po prostu. On teraz spali chyba E na swojego depsa, nie?
8.
Tak logicznie rzecz biorąc, wtedy się odwrócę, uciekają, dobra. Nie, nie uciekają? A, healer go zostawił. No dobra. I poszedł full trash. No dobra. To. Ale niewystarczająco mobilny, czekaj, on się... Nie wiem, czy oni to naprawili. Czy ten reflekt nabija kombat, czy nie nabija.
Odepchnę.
Mhm.
Odepchnę jeszcze raz. Liwa.
Dobra, super. No i pięknie.
Ty no, straszowała się felka, Sadek.
Ej, ale trash rate jest duży, nie? Ale nie mogłem inaczej. On ma bardzo mało many generalnie, tylko na panterze ci może wypieprzyć.
Dobra, przeskocz. Ta.
Dobra. Dwóch dostało, dwóch dostało. Potwierdzam, dwóch dostało.
Potwierdzam.
<laughs> No i teraz będą chcieli kajtować powoli.
Zaraz przeczytamy czat.
Tak, tak, tylko widzicie, widzicie, walka, walka.
No, bardzo ładna walką mamy, więc trzeba się postarać.
Masz holi, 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 holi. Dobra.
Mam.
Dobra, close one.
Za 2 sekundy Holly.
Dobra. Ja się tu z 10, 10.
Za ile masz buty? Dobra.
Mogę ci... Wypchnę ci healera jak.
Okej.
Wypchnę ci dwóch. Dostali jeszcze po tym, po guardzie. Dobra.
Padł, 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 padł jeden, padł jeden.
GG. Leć, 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 leć. Przelutowałem.
Dobra.
300 koła zostało.
Leży, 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 leży.
Nice. Chodź, chodź, chodź.
Ale full trash! O! Zobacz.
Killa, co zrobiłem autoskiem.
A, już. U, jaki piękny, kurwa!
O!
Odrzuć, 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 odrzuć.
Odrzuciłem! O kurwa! 6-4. Proszę, perdżuj go.
Perdżuję, perdżuję. Dawaj, dawaj, dawaj.
Co on ma w duo?
Nie wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Odrzucam, odrzucam, teraz.
Mhm.
Odrzucam jeszcze raz. Dawaj, dawaj, zajebał się.
Okej.
Pokaż, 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 błagam.
Okay. Nie, nie, nie lutuj od razu. Ja pierdolę!
Jest, jest! 12, 12 baniek.
No ty dupisz.
Co jest, kurwa?